Kacper Rojkowicz po emocjonującym meczu wygranym na ciężkim boisku w Białce Tatrzańskiej 3-2 z Watrą. Kacper, jak podsumujesz to spotkanie?
Spotkanie podsumuję tak, że przez cały mecz przeważaliśmy. Trener przeciwnej drużyny nawet wspomniał, że nam należało się 3 punkty. Kurde, boisko bardzo ciężkie. Co jeszcze mogę powiedzieć? Bardzo dużo indywidualności w tym meczu pokazaliśmy z naszej strony. Bardzo dobrze to wyglądało. Chociaż w pierwszej połowie skuteczność troszkę zawiodła, straciliśmy bramkę też. Zawsze tracimy bramkę po jakimś stałym fragmencie albo po jakiejś naszej głupocie. Ale cały mecz myślę na plus i wywalczone 3 punkty i wracamy do domu.
Kacper, <clears throat> wspomniałeś, że dużo indywidualności. Dzisiaj tą indywidualnością byłeś też ty, dołożyłeś to dwie bramki. Nie ukrywam, że po drugiej twojej bramce, czyli bramce na 3-2, chwyciłem się za głowę. To jest coś niesamowitego. Mam nadzieję, że mi się nagrało na dronie i będzie na jakiejś rolce. Jak podsumujesz tą grę już tak z perspektywy swojej osoby?
Swojej osoby, no myślę, że to pierwszy mecz mój taki w tej rundzie. Też kontuzja na początku mnie wykluczyła z gry, później choroba. Nie układało się to po mojej myśli totalnie, ale cieszę się, że dzisiaj odpaliłem i mogłem wspomóc drużynę i cieszymy się z 3 punktów.
Kacper, dziękuję Ci bardzo i pewnie wszyscy, którzy zobaczą skrót i bramki, też Ci podziękują. Dzięki, Kacper.
Dziękuję bardzo.
Jakub Baran po wygranym meczu z Watrą Białka Tatrzańska 3-2. Kuba, jak podsumujesz to spotkanie?
Ciężki mecz, ale też takiego się spodziewaliśmy. Wiedzieliśmy, że na tym terenie tutaj w Białce Tatrzańskiej drużyny, które przyjeżdżają, nie mają łatwo. Świadczą o to wyniki Watry, gdzie przegrała tutaj jeden mecz, jeden zremisowała, a tak to wychodziła zwycięską ręką. Ale dzisiaj postawiliśmy jej mocne warunki i myślę, że zasłużenie wywozimy stąd 3 punkty.
Kuba, no dzisiaj drużyna mimo wszystkich kontuzji, z trenerem rozmawiałem, tych kontuzji naliczył chyba 8 plus dwie dodatkowe, ale druga połowa i charakter Okocimski to taki mocne wejście i mocny powrót.
Znaczy ja myślę, że jest nas w kadrze 23 osoby i naprawdę ta drużyna jest wyrównana pod względem umiejętności czy jakości, tak samo to pod względem zaangażowania, więc tych, których nie ma, no to można powiedzieć, ci, którzy grają, to wchodzą w ich buty i dają tej drużynie jakość, dają intensywność, zaangażowanie i poświęceniem, czego dzisiaj przykładem jest Mazi, który wsadził głowę tam, gdzie niektórzy by wsadzili nogi. Dzięki temu mamy rzut karny wykorzystany przez Nikodema perfekcyjnie i doprowadzamy do remisu. Także szacunek dla Mariusza, pozdrawiamy Cię, szybkiego powrotu do zdrowia i czekamy na Ciebie wszyscy.
Znając <laughs> trochę naszą służbę zdrowia, to może się okazać, że na to szycie jeszcze tam chwilę poczeka na tym sorze, więc Mazi, tak jak Kuba wspomniał, szybkiego powrotu i szybkiego zszycia. Kuba, za tydzień ciężki mecz, przyjeżdża do Was drużyna następna z charakterem Lubań Maniowa. Też postawicie wysokie progi im, co?
Oczywiście zawsze celujemy w 3 punkty, szczególnie mecz u siebie. Ostatni mecz rundy, więc naprawdę zrobimy wszystko, żeby te 3 punkty zostały w Brzesku i takim fajnym meczem zakończyć tą, można powiedzieć, udaną rundę z przebiegu tych miesięcy, które już za nami.
Kuba, dziękuję Ci bardzo. Jeszcze raz dzięki. Powodzenia.
Dziękuję bardzo.